Witam wszystkich z tej strony <laughs> Alloc.
Kurwa.
O Boże. A to jest kolejny odcinek z truskawkowego Minecrafta. Jest ze mną Sobon. Sobon, bo jak cię packnę w dziób, to jest Duszek.
Cześć. O.
No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duszek, a to jest odcinek z Minecrafta.
Tak. Jest jeszcze Marek na TeamSpeaku.
Dzień dobry.
No i jest nowy gracz, nowy nabytek.
Marcin?
Duszek go skądś wykopał, nie wiem skąd. Master.
No dzień dobry, witam.
Raczej Monster, znaczy no. Master, Monster. Mówcie jak chcecie, nie wiem. Ale Marek mu wymyślił, że będzie Monster, no także.
Jak to było?
Może być. Nie obrażę się.
Każdy mówił, mów na mnie jak chcesz. Okej, no to penis czy siusiak.
Chodź, współpracowniku, idziemy pracować.
Nie, to było Kutan chyba.
Nie wiem, jak to było.
Wacek był, o.
Wacek, Wacek.
Wacek.
Właśnie. Master, jak mamy na ciebie mówić?
Tak? No, to może być nawet po imieniu, no. Paweł.
Czyli Wacek.
Nie, nie
<laughs>
<laughs>
no, Wacek <laughs> raczej podziękuję. Ale może być po imieniu.
Boże, tak jak w domie na początku, no.
A powiedz coś o sobie.
Mam niecałe 16 lat.
A głos jakbyś miał niecałe 60.
No dzięki bardzo. Uznam to za komplement.
<laughs>
<laughs>
Ty, a może sufit walniemy normalnie z kobla?
Co jeszcze?
Ej, kto zrobił okna w suficie?
Tak troszkę pogięło, co nie?
Duszek, zobacz, kto jest na tym spiku.
Danger.
Danger przyszedł.
O kurczę.
O. Duszek, przerzuć go, tylko najpierw go uprzedź, jak nagrywamy. <laughs>
Dobra, to czekaj, idę tam.
User left your channel.
No i se poszedł Duszek.
To będzie ten dach tutaj cały rozkopać?
Znaczy się, no kratka do sufitu, tak.
Dobra.
Chyba słyszałeś o firmie, nie?
Nie słyszę.
User was moved to your channel.
Dokładnie.
Your channel.
Dobry.
Elo.
Dzień dobry.
Ejo.
Bardzo zmęczony.
Co tam, synu marnotrawny?
Ja nie marnotrawny.
Ty nie marnotrawny, <laughs> nie.
Ja nie w życiu.
Co u ciebie?
Tak, jakbyście chcieli wiedzieć, to o 20 zaczynam grać. Czy o 19, jakoś tak.
Co to u ciebie? A krew mi z dupy leci.
<clears throat> No, może tobie.
Słuchaj, zróbmy może tutaj sufit z cobblestone'a, co?
Co?
Dobrze, współpracowniku.
Nie.
Powiedzcie mi, gdzie tu są te łopaty?
To są?
Łopaty gdzie tu są? Nie widzę.
Stare narzędzia, skrzynka ze starymi narzędziami, magazyn. No.
W magazynie, no i tam musisz szukać skrzynkę.
A rzeczywiście jest.
Stare narzędzia, czy zużyte narzędzia, że to.
Zużyć coś takiego, coś z narzędziami związane.
Stare narzędzia. Nie, znalazłem już, spoko.
No, radź sobie sam.
No, jak zwykle.
Magazyn AK hashtag.
Typowo.
Typowo. Tak, od 19 do 20 zapraszam na audycję Radio Hard Music.
Na audyt.
Audyt. Niech będzie.
Autyzm.
Dawać tu kobla?
Duszku puszku? Masz kobla?
Mam. Ale tam master chyba też miał.
Duszek by nie miał kobla. Haha.
No ja tu mam coś. 20 kobla jeszcze.
Cobble, stony, stony, cobble.
Może zrobimy kiedyś taki ten odcinek metra krótki.
Co?
A na co ci metro?
Nie wiem, wagoniki tak sobie pojeździć.
A w ogóle ja sobie przemyślałem to z tym, co tam zrobiliśmy, co robiliśmy miasto, no nie?
Tak.
No. I za i tak połączyć to.
No i...
<laughs>
Nie. I tam robiliśmy to miasto i pamiętasz, zrobiliśmy metro, no nie?
No co za...
Tak.
No. I ludzie nie... Znaczy no, ludzie, ci, którzy nie mieli opa, nie mogli kłaść. O, tam, no.
Tak.
I znalazłem w sumie pewne rozwiązanie do tego.
To znaczy?
Wymiana tego jakby metra tych kolejek na wodę. Po prostu takiej szerokości wodę zrobić. Bo łódkę na wodzie można wszędzie i poza tym łódki są super szybkie, nie?
I łódkami. No.
No.
No i będą się szybko rozbijały.
No to trudno, no łódka nie jest droga, z drewna się ją
<laughs>
Znaczy, ja nie wiem, czy tu czasem tę kratkę przejdzie ta łódka.
robi w końcu. Znaczy nie no, nie takie wąskie, to byśmy trochę poszerzyli, nie?
No to...
Ściany z kobla.
Myślę, że tam jeszcze spokojnie dwie kratki można by było poszerzyć, no nie?
Nie.
A jeszcze mi powiedzcie, jak łódka w łódkę też może uderzyć, czy nie?
Nie wiem.
Tak, może. Ona się rozbija.
To słabo.
Chorobo, odejdź ode mnie w końcu.
Ty, a może ścianę by tak zrobić z tych półpłytek?
Jaki półpłytek?
No tych... Czekaj, no. Nie mam tu przy sobie drewna, żeby zrobić. No wiesz.
A może z tych?
O, no.
Jo, można.
A masz, ile ich masz?
48.
Ja polecę.
Posłuchaj, ej, stój, prr, szalony.
No.
Patrz, tu masz stone'a. To weź zrób trochę. U góry jestem.
Aha, bo to duszek, dobra. Jeszcze muszę się nauczyć tych głosów.
<laughs>
I zrobić ja.
Idź tam gdzieś poszukaj. O, wiesz jak się robi.
Master, skąd ty jesteś?
Tak, tak. Ja Katowice. No, pod Katowicami Tychy.
Na stychów?
O.
Tak.
Śląsk rządzi.
Chłopie,
No.
Kolejny.
Oczywiście.
trzeba się zgodzać, z łazisk.
Ja nie wiem, chyba... Ja tam ściągam stamtąd ludzi chyba, nie?
Łazisk? No to niedaleko.
Ale to, aha, bo ty jesteś z tego VS-ki, nie?
No ja
Tak, tak.
Aha, no to ze mną rozmawiałeś.
A ty skąd wiesz?
Z tobą możliwe.
Ze mną.
Ale że o czym?
Ale że o kontakcie do Puszka. Że.
A po co?
Żeby się zgłosić do Waweski.
Aha.
Żebyś założył w końcu wirtualną VS-kę Alloc, ale to jakoś ci nie wychodzi.
Nie, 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 Alloc do tego nie, nie, nie.
Nie, ja się do tego nie nadaję, panie.
Duszek założy.
Panie, proszę pana.
Da, Duszek tym bardziej.
Pierdzielę, nie robię.
A ty master, masz swoją, tak? VS-kę?
Tak.
Jesteś tym właścicielem?
Właścicielem. Mhm.
Nie wiem, czy mogę reklamować, tak.
Jasny gwint.
Master Trans.
No, skoro już jest u nas no, na razie, no to załóżmy, że może się zareklamować.
Jo, trzeba master pogadać.
Nie, na razie nie będę się reklamował.
No razie się nie będę reklamował.
Duszek!
Później za opłaty ci pobiorę od ciebie, co ty myślisz?
Jeżeli coś będzie.
Nie radzę się reklamować, opłaty są bardzo wysokie.
No.
Masz kilofa, Duszek?
Mam pełną.
Daj kilofa.
Ale Duszek nie słyszy, jak się go woła.
O.
No to...
A, zapomniałem, mute klient, no tak.
Macie tutaj.
Oj, cicho bądź.
<laughs> Danger nadal jeszcze wypominasz mu to?
Nie tu!
Słuchaj, no przecież wiesz, no jak ja mu mogę wypominać, jak mnie dawno nie było, tak? Zresztą
Duszek?
No właśnie.
Słucham.
pewnie wiesz dlaczego, nie?
Powiedz ci coś? Że to był...
Nie wiem dlaczego, wiem tylko, że sobie poszedłeś i bez mojej zgody w ogóle to zrobiłeś.
Wiesz, że to był ruch, nie?
No jak poszedłem?
I to tu było niepotrzebne?
Ja ci napisałem, o co chodzi, tak?
No tak, ale zrobiłeś to bez mojej zgody.
Macie jakoś wyliczone?
Oj tam.
Może nie tyle zgody, co aprobaty.
Oj tam, oj tam. Duszek!
Słucham.
Skopiuj to, co jest u mnie na Facebooku i wrzuć na grupę.
A to zaraz, bo nagrywamy, co nie?
Dobrze, no jak już nagramy, tak?
Jo, to master, trzeba się kiedyś Mikołowie zgodać czy coś.
Tak. Pozdrawiam Dangera, bo chciała pozdrowienia.
No czemu nie?
<laughs> Danger?
Tak, Danger.
Kogo? Ty?
Tak, chciałeś pozdrowienia.
Teraz?
A, ale lepiej później niż wcale.
Jak zwykle. Jak zwykle Duszek. Zrób coś, Duszek.
Jo, właśnie.
Dobra, zrobię.
Ale co zrobi?
Miesiąc później. Pozdrawiam!
<laughs>
Właśnie, też ciebie pozdrowię, to cię pozdrawiam.
Co, bo on...
Tak?
No.
Ja nie jestem sobą, ja od dziś jestem...
Marek Grechuta.
<laughs> No, może być, nie.
Powiedz mi, to tu ma być zakopane?
O! Czekaj, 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 brr, szalony.
No.
A nie, dobrze jest. Dobrze jest. Mhm. A to, nie, to po prostu tak jedziesz. Nie musisz tam ten.
Ale to już później się będą spawnić za to, nie?
A czekaj, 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 czekaj,
No.
Co ty robisz, Duszek?
Zaraz możemy to zalapać.
Właśnie teraz już się nie będą spawnić, bo jeżeli jest jedna kratka, to tam się nic nie spawni. Tylko jeżeli jest na dwie wysokości, to wtedy.
Ale żeśmy chłopaki piwnicę odpierniczyli.
No chłopie, pizuś gęstość pizeczkę.
Ale to jak Mati jesteś, tak, to podobnież twoja ekipa miała być na radiu.
Jaki Mati?
Jaki ma właśnie?
Master, master.
To nie jest Mati.
Master, no.
Oj tam, cicho.
W sensie na pewno będzie rozreklamowane, nie?
Mateusz Wajchę przełóż.
Nie tak, Duszku.
U mnie.
Jak nie to?
No ten, no z tego co ja gadałem z Harbasem, to że będziecie wchodzić, nie?
Na 100%. W ogóle będą boty pod to. Co są u nas dwa boty, no to będą tylko...
I tutaj przyniesiemy ten portal.
Gdzie, pod radio?
Ale ja już mam portal w
Tak. Mhm.
Aha.
ekwipunku.
Tylko pewnie tego coś tam trzeba ten... Nie wiem, nie znam się na tym dokładnie, ale to co wiem, to Czorny mówił, że będzie zrobione
To czekaj.
Czekaj, wiem jakby my to zrobili.
pod to boty.
Masz kilof?
Aha, okej.
No mam kilof. W ścianie, w ścianie.
No to... No właśnie to tak to chcę zrobić. To wykop, to. I kratka nad.
I pod chyba.
Kratka pod.
Pod.
Tak, tak, tak.
No to w środku wypełniacie jakoś, czy tak zostawiacie?
Właśnie myślałem, że to też jakoś wypełnimy.
Ale słuchaj tam.
Mhm.
Podkopcie duszka tak, żeby wpadł do dziury.
<laughs>
I
Nie, ja...
Chciałbyś?
zakopcie. I zakopcie od razu.
Duszek, weź to kopnij, bo mi się makuje te bloki.
Poczekaj, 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 poczekaj. I tutaj wyłożymy może te, co?
Sprzedam Poloneza.
A było to, no było coś takiego, sprzedaj Poloneza terenówkę.
Aha, nie. Dobra, aha, nie, dobrze jest czy źle?
Kopnij jedno do góry.
Jedno do góry, no.
Sprzedam Poloneza i co?
O. Nie, tu już nie, bo to nie, to już...
Terenowy był.
No jak?
Dobra, czekaj, połóż ten.
Tu już nie trzeba.
Ale patrzcie, jak to krzywo.
A to... No właśnie, to będzie trochę krzywo,
To lepiej zrób większy ten portal.
Ale
Brakło mi kostek.
Kratkę.
chłopie, portalu większego nie zrobisz, bo on ma no dwie kratki szerokości, a nie trzy.
Jak nie? Ale da się większy zrobić.
Jak?
No da się, zobacz.
Ale jak?
No da się, tylko musisz mieć więcej obsydiana.
No ale nie mamy więcej obsydiana, mamy wyliczone.
A po co ci większy portal?
Aha. Nie no, jak już to symetria, nie? No jak uważa się.
No chodź! Duszek. A może by go tak za schodami rąbnął?
A może nie? Chodź poszukamy o więcej obsydianu.
Bo wtedy symetrycznie to będzie fajnie wyglądało, nie?
Nie chce mi się.
Ty, no czekaj, a czekaj, czekaj.
Halo?
Ale czy to jest na pewno, to jest pewne, że tak się da?
Słucham.
Nie, nie wiem, ale Duszek się za bardzo rządzi na twoim...
To co wiem, to się da. Ale nie daję głowy uciąć, ale na 99% się
Gdzie?
Poczekaj.
da.
A na 1.7.2? Bo ja wiem, że da się takie, ale nie wiem, czy na 1.7.2.
No to zrobimy w rogu tak, no może możliwe, że w następnych wersjach.
Nie, chyba że to w następnych wersjach.
Ja bym nie ryzykował i zrobiłby po staremu.
No, kontynuuj, kontynuuj.
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale Duszek bardzo się rządzi na tym twoim Minecrafcie.
No nie?
No.
Trzeba będzie z nim porządek zrobić chyba.
Przecież my mamy firma.
No chyba tak. Firma Duszek.
No nie.
Słuchaj.
No.
No chyba, że zrobimy...
Patrz, zignorował to, udaje głupiego.
No właśnie.
<laughs> Dobra, wykładaj.
Znaczy udaje! Źle to powiedziałem. <laughs>
Kop te bloki.
Ja nie wiem, alloc, jak ty możesz tak na to pozwolić?
No właśnie muszę to przemyśleć, to kilka spraw.
Pal to.
A że ja... O, ja, czekaj.
Już masz coś na swoje usprawiedliwienie?
Tak.
Tak? Co masz?
Tak. A to później ci powiem. Inaczej pogadamy.
O, o, o.
No kurde, to zabrzmiało jak groźba.
Chyba coś będzie w nocy.
Będzie.
Ma ktoś zapalniczkę?
Nie?
Ty chcesz bąka puścić?
No już lecę.
Idę zrobić.
Tak, rozumiem.
Dobra, już poszło.
A, dobra.
Jopika jej.
Sobon?
Motherfucker.
Daszek zrobiony.
Tak?
A co ty na to, żeby tak skrócić schodki o jedną część i ogólnie znowu dom przebudować, żeby były razem ze schodkami?
<laughs>
Zobacz, zobacz, znowu chcę rozwalać.
Powiem ci, to jest bardzo dobry pomysł.
No też tak pomyślałem, szczególnie, że mamy dużo przyborów.
To co?
No to jedziemy z koksem.
Alloc,
No to jo.
ja bym się zastanowił, czy go nie wywalić z ekipy.
Dobra, nie no, przecież żartuję.
No.
No tak wiesz, ale tak na serio, serio.
No raczej, że serio. No przecież.
Na wieki wieków amen.
Jo, i co, zrobić znowu dom pod balkon i portal?
Co podpala?
Patrz, ale on naprawdę udaje, że cię nie słyszy, nie?
No ja wiem, że udaje, że mnie nie słyszy.
Podpalić?
Dawaj, pal, pal.
No.
Ho, ho, ho.
Albo jest,
Pal w rożek.
Idziemy tam.
wiesz co, albo mnie wyciszył i tyle, no ale
A
Idziemy.
kurde.
może.
Nic nie wyciszy, bo słyszę go.
Ale teraz udaje też, że mnie nie słyszy. <laughs>
No przecież słyszę cię, ty ciulu.
Ty chamie zbolały.
Ej!
Pieprzej.
Wymutował.
Brać kobla, obudowywać portal.
Po co?
No bo będą jaja.
No po co?
O co ci chodzi?
Czemu? Nic tu nie ma.
No a jak przyleci, to będą jaja.
Aha.
No się stworzy nowy.
Kto przyleci?
A jak się stąd wrócisz?
Taki duszek.
No, taki duszek.
Dosłownie taki duszek.
<laughs>
Ale tutaj zróbmy takie wyjście, o.
Gdzie jesteście?
Na derze,
Co i tu się pytać?
W neterach.
A gdzie jest portal?
W piwnicy.
w piwnicy, w domu.
A piwnica? A tu. Ole ładne wejście. Idę.
To
Bierę dzidę i idę.
proponuję zakopać duszka w piwnicy.
<laughs> Ty chamie.
Gdzie jesteście?
<laughs> Wykop to klatka tu.
O kurde. Czekaj, weź, wypadł, wypadł.
W rogu tu kratka. No kop. No nie musisz mówić.
Tutaj.
A czemu
Hello.
wy to koblem obudowaliście?
No, żeby nie przyszedł taki zły gościu.
Jo, i żeby tego nie rozpieprzył wszystkiego.
W sensie kto? O,
No, jest taki
Gaz.
braliście skrzynkę?
potwór.
Jasne.
Jest taki potwór, który wali żygami.
No. Nawet ci powiem, jak się...
Nie, to nie ja.
A ty zara, ty już, patrz, jaki normalnie uwielbienie, zara duszek.
Ale my tu byli, bo to jest staro twierdza przecież.
No to przeniosło w to samo miejsce?
No.
Znaczy się, bo portal...
Zawsze będzie w to samo.
Nie zawsze.
Zależy teraz, na jakich kordach to robisz, nie?
No właśnie. A portal jest mniej...
Gdzie na jakich kordach. Jeżeli będziesz na tych samych kordach stawiał albo gdzieś obok, to raczej w tym samym miejscu będzie to.
Aha, myślałem, że...
Portal jest mniej więcej w tych samych koordynatach, co był.
No mniej więcej, no.
A jak iść do endu?
Chyba że
Musisz mieć portal do endu.
No też...
na portal Landu to musisz znaleźć ten jakiś tam...
Co byś chciał?
Musisz znaleźć korytarze gdzieś to było, na normalnym świecie. Tam jest ten portal.
To chyba dużo roboty jest.
Aha.
No jakaś twierdza też, coś w tym stylu. To samo prawie co Nether, ale tam jest ten portal w środku.
Już czekaj, to robisz tak, musisz mieć tego Endermana, zabijesz go i jak masz perła, to idziesz za perłą.
Ale wyszedłeś już?
Co?
Ale nie za zwykłą perłą, za te inne perły takie,
Wyszedłeś już z Netheru?
Nie, jestem tu cały czas.
te specjalne.
Jak szukasz tej właśnie portalu, portalu, to musisz mieć zwykłą perła.
No. Nie. Ta specjalna.
Tak. Nie, jak go chcesz uruchomić, to potrzebujesz ta specjalną, a jak to zwykło, żeby go znaleźć.
No bo zwykłą... No nie, też specjalna, bo zwykłą to normalnie się teleportujesz gdzie chcesz, ona cię nie przerzuca w
No tak, nie.
Tak, on master ma rację, że musisz mieć specjalną.
miejsce.
A ja to inaczej robię.
No, musi być ta specjalna, żeby ona ciebie rzucała ten. To miejsce, jakie ona idzie.
Ja to inaczej robię.
A jak się właśnie dostaje tą specjalną?
Ja?
A się musisz zrobić, podaj, że co to było?
Nie pamiętam.
Perła i coś to jeszcze było tam ciekawe specjalne.
No dobra, nie wiem, czy się w tym odcinku, znaczy w tym odcinku na pewno nie, ale myślę, że w tym sezonie, w tym pierwszym, jedynym wybierzemy się do endu i zabijemy smoka. Tylko trzeba mieć diaks,
No ja bym chciał iść do endu.
tylko trzeba mieć diaks zbroję.
Tylko że ja tam nigdy nie byłem.
No.
W ogóle to jest ostatni odcinek, w którym nie ma potworów, wiecie o tym.
A to tu nie ma potworów?
No nie ma, dopiero w kolejnym będą.
No.
Jedy, czemu tak po tym piasku dusz, czy co to jest?
Turum, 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 tum.
Piasek dusz, nie? No.
No, po nim się tak wolno chodzi.
Czemu?
Bo tak autor gry chciał, no i...
Aha, no tak.
Jest ciapek!
A z niego można coś zrobić, czy on jest po prostu taki siwy?
Mam ciapka.
Jedynie sadzić na nim możesz brodawki.
O.
Takie z cycków?
<laughs> Nie.
Nie. <laughs>
Jo, duszek, ja bym schody zmniejszył i nie byłoby dalej symetryczne. Co się są dali w port...
Znaczy on na normalnym świecie ten piasek dusz jakoś ładnie wygląda, czy taki jest sraczkowaty?
Dalej nie ma sensu. Nie, to samo. No chyba, że masz tekstur paka, no to wtedy to jakoś pewnie będzie inne.
Tak samo.
Mhm.
Nie będzie to takie.
Idę stąd w cholerę.
Powiem ci, chyba nawet tak samo wygląda.
W sumie z Netheru nawet nie musimy wracać portalem, tylko można bezpośrednio warp Natalia, nie?
No też można.
No zniszczyć to, no.
Gdzie ty jesteś?
Nie niszcz kobla.
Bil, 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 bil. Niebiesko mi się w oczach zrobiło i się... No wyłaź stąd.
Ale mam pomysł, idę se kilofa zrobić. Łopanie.
To ci pomysł dopiero.
Nie, ja wiem, co już zrobię. To będzie coś...
A co zrobisz?
Duszek napisze ci na PW. I no ci.
O kurde.
Patrz, o 19 Maniek gra z widzami.
Dzisiaj?
No.
Mańko z Bogdańca?
No, dzisiaj.
Tak, Mańko z Bogdańca. Będziesz sadził brodawki?
Nie, tak patrzę, jak to wygląda, tak wiesz, no, w ciągu dnia, nie?
Mhm.
O, no, no, no.
No, no.
Duszek już wie.
Ale to jest skomplikowane.
A ja też chcę wiedzieć.
To się nie dobić, ty próbo.
Paś. Gabryśka.
Ja pytałem blisko.
A pytale Gabryśka!
Zmieniasz tą bramę?
Hmm?
Bramę zmieniasz?
No bo ona była robiona, jak był most i jest za wysoka, wiesz?
Aha.
Trzeba ją trochę zmniejszyć.
Kurde.
To kujdę.
Co się, duszku, stało się?
No nic się nie stało się.
Duszku.
Ma ktoś stone'a zwykłego?
No.
Ja mam.
To poproszę do piwnicy. Na Cito.
Już.
Ta, na cito. A wiesz, co to znaczy cito?
Na przykład Citaro to był autobus Mercedes-Benz Citaro.
Trzymaj.
Cito! Wiesz, co to jest cito?
No dobrze, to było słowo powiązane z Citaro.
Cito to znaczy na szybko, na już.
No to dlatego powiedziałem na Cito.
Duszek, bierz ta kilofa, idziemy do netheru.
No mam.
Ja ten duszek nie, chyba nie...
Za tobą, za schodami tam jest taka dziura.
Ta brama wygląda, jakby ją robił hashtag.
Nie, bo robił chyba hashtag.
No nie wchodź mi po tych kilofa.
Nie krzycz!
Tak jak wczoraj Alloc mi pod lufę wchodził.
Aha.
Ty jesteś jakiś niepoważny, nie?
Ja tu chcę strzelać, przesuwam się w lewo, ten przede mną w lewo.
Strzelać nie umiesz.
Ja w prawo, ten przede mną w prawo.
Co, graliście w WOTA?
Nie, w BF-a.
Już myślałem, że Duszek zaczął grać w WOTA.
Co to on mi
Nie. Dobra, mam już 54, prawie tak, wystarczy.
No, bo ta też bym to było.
Kop, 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 nie marudź, kop, kop.
Chodź tam, ja się dostanę tam na górę po ten.
Tak, to, tak, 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 ten, o, ten.
Ten. Dobra, w tym odcinku to na tyle i do następnego. Trzymajcie się, cześć.
No hej.
Do widzenia.
Cześć!